Do boju Polsko!
Do boju Polsko!
I tylko ja dalej nie znam tekstu, kurwa.
Dalej!
Nie znam tekstu!
No i chuj. A chciałem cię k***ać na minę, bo też nie znam.
No jak on nie zginął? Dwa lewe dostał, ty!
My mamy po 40. Ej! Przecież tak wygramy z kurwą, uważaj, żeby nie solo. Dawaj, Oriflame, dawaj tam!
97 w 3.
Silny jest ten świat!
Kurwa, ale wyciągnął!
No ja.
Ej, dobra, to jedźcie trzech mida, Majszok i Jemati i Kuba, a wy dwóch idźcie na B. Odpuśćcie to A. No nie, ktoś mida jeszcze musi.
Mid był! Ała!
Dobra, już są.
Ja tam.
B, B, B. Dobrze, dobrze, walczcie się, walczcie się.
O kurwa!
Dawid, no wbiegłeś prosto w nich, kurwa, no to co ci miałem pomóc?
No kurwa, ja dałem palaka, no byś ze mną piknął, żebyśmy ich rozjebali.
To powiedziałeś, pikujemy?
Ale...
Dajcie grać.
Dobra.
Siaduj sobie na
Reload.
Oni są low wszyscy.
Prawo, słyszę chyba. Lewo, lewo, lewo.
Kurwa, gdzie on był taki przechowany?
Nice try.
Mówią, że skiny nie grają. Jak widać, to prawda.
Ej, ile to kurwa trzeba strzelać, to gówno jebane!
Ale przynajmniej cieszy oko. Dlatego na CSGO Skins możesz zdobyć skiny dzięki codziennej darmowej skrzyni. A nuż, może dzięki niej będziesz wymachiwać takim pięknym butterflyem. Dodatkowo co jakiś czas na stronie pojawiają się eventy oraz konkursy, gdzie możesz zdobyć kozackie przedmioty. Movementu może ci nie poprawił, ale przynajmniej będziesz miał się czym chwalić kolegom. A jeżeli ci to nie wystarczy, to możesz również toczyć bitwy z innymi graczami i zdobyć jeszcze więcej skinów. Dzięki funkcji Exchanger wymienisz je wszystkie na przedmiot, który cię interesuje. Z kodem MOSKITO otrzymasz darmowe 2 zł oraz plus 10% do depozytu.
I daję drugiego.
Nie ma.
Ej, jadą B, jadą B!
I tyle.
Ja pierdolę, wyjął mi łeb.
Czekam na was.
To już jest do save'a ogólnie.
No ale bo ci pod nogi rzuciłem.
No, nie ma co, nie ma co.
To już jest do save'a, to już jest do save'a, to już jest do save'a.
O, musicie B ogarnąć, nie? Bo cały czas B wchodzą.
No mamy.
Grajcie B, odpuszczajcie mi, da grajcie B.
Lol.
Ciemnia wupa powani! Dobra, zaraz znajdę.
Do lewej. Pomagaj.
Nie, cofnął, cofnął.
Nie ma, to teraz cofnij się na BS-a już, graj na BS-ie.
Gala przechodzi, gala przeszedł.
Jakby na przykład wchodzili gale, to możesz dać smoka przed siebie na BS-ie z prawego.
Gala przeszli.
Patrz Kuba z dobry, ja tu patrzę.
Wiesz, o co chodzi? Smok. Podejdź, podejdź pod tego smoka, idź, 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 idź. Na łuku, na łuku, na łuku, na łuku.
Mid mogą mi wyjść.
Próbuj jednego zabić, no. Z tyłu bardziej.
Po skaucie, po skaucie mid.
Nie widzę nic
Chodź tu ktoś do mnie zeską, Marian.
Idę, idę,
Marian.
Dobra, wróć, wróć. Daj smoka, gala.
Łok, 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 łok. Skocz na mnie.
No i graj na razie z BS.
I zostań.
Do okna. Brawo, jeszcze mid będzie.
Będzie widział mnie po lewej.
Nie, ja cię patrzę, ja cię patrzę.
Gala leży.
Mid jeden. Ja ich flashuję niby.
Ja patrzę ci longa cały czas.
Wy go nie widzieliście?
Uważaj, Kuba, sobie górę, uważaj górę sobie, Kuba.
Paka.
Brawo, jeden, jeszcze jeden.
Bomba.
Gdzie paka?
Jeszcze jeden, słyszałem go do prawej.
Brawo, Marian.
Nice.
Dobry
Dawać, no beginning of the ending i trzeba
Beginning of the ending teraz robimy.
Dobra rzezior, dobra rzezior, dobra rzezior.
Potrzebuję.
Idziesz grać B, Marian? Ja se pójdę tam, będę grał tą galę, tylko ja im flashnę.
To ja mi zagram.
Idź Majsi tam B.
No to idź, idź im flash.
B, B idę znowu, no idę, idę, idę.
Idź im flash, Kuba, znowu. No tak, żeby nie zjebać, no, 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 dosłownie.
Nie ma nic.
Ej, idą B! B, kurwa, wyjebali wszyscy.
Prawej
Idę,
Oni nie mają broni za dużo. O,
idę z dołu.
Pierdolę.
Jest tu gdzieś kałach? Jest.
Ciężko będzie chyba. Jak on nic trupy nie zrobi, to chowaj. Nice.
Ale mu wybiegł.
Wyjebał Ba.
Tunel przy...
Tunel. Nabij się.
I tunel, i tunel.
Dobra, już chowaj.
Ma czas!
A!
Ej, czas masz! Mnie przecież zabiłeś go!
Zdążę?
O, już teraz
nie, już teraz nie!
Teraz już chuj,
Kurwa, nie wiedziałem, kurwa, chłopie.
Wiedział.
Skąd ja miał to wiedzieć?
Powinieneś brać Nie no, Marian na B powinieneś wypierdalać.
zostawię to flasha.
Dwie jabłki
Ja już jestem, ja już jestem.
Flashnij i idź galę. Kuba, idź galę od razu.
Oho.
O, brama.
Bliżej, bliżej. Lecą?
Jest afera, cofaj, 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 idą.
No idźże, kurwa.
A spróbuj, Kuba, na zoomie pójść tylko dla... O, Ładnie.
Jest.
No. Skocz do góry teraz na BS-a. Albo przebij do lewej, jak wolisz.
Ej, mid, mid, mid jest.
No mi tu B.
Mid, uwaga, mid to B.
Wyjebał mi.
Teraz już musicie rotować, teraz już musicie rotować. Ej, z tego A.
Dobiega.
Mego flashuję.
Ej, dopiero dobiegał ten.
Muszę mu, pomóż mu, sam.
Chwila.
Wiemy, no ale chłop dopiero smoka.
Kurwa był do lewej, śmieć.
Jak mieliśmy mu pomóc?
Czyli daję flesza i podchodzę.
Flesza i od razu pikuj, tak. Łok, łok.
Jadą.
Jadą B, jadą B, box. Pikuj dalej.
Mo!
Nie, oj,
Flesza miałem.
Pierdolę! Mi za każdym razem peskę daje, nie?
Muszę ci pokazać, jak to zrobić. Bo tam
Gdzie ta wopa? Okno?
Jeszcze wiem, inaczej się schować w ogóle potem. No wiem,
Tak, no.
Sejwuj to w chuj, spierdalajmy.
A po co go na dolną można gali? Nie wiem, co to jest.
Dobra, jadą.
Nice.
Obity na barelcy, barelcy.
Do lewej wrócił, do anarchii.
Do lewej, no.
Nice.
O, nie żyje nic.
Dolną uważaj, dolną uważaj.
Rozbijam to.
No i nice.
Masz kałacha.
Dwie jeszcze dawać.
W prawej ścianie na A boksik ten.
Co teraz, mida?
Dłużej ostatnio, ta i mida teraz.
Musisz rzucić smoka albo...
A jestem głupi.
Jeszcze jeden long, jeszcze jeden long.
Możesz tę górę wskoczyć na boksa.
Chodzą?
Uważaj, uważaj. Chodź do bez, już spierdalaj na galę, Kuba!
Kurwa. Ucieknę, ucieknę, ucieknę.
Ale nie wiedzą o screamie chyba, ej.
Nie wiedzą, nie wiedzą.
Czekaj.
Idź pierwszy.
Nice, 3 na 1.
Może być gęś.
Albo w smoku siedzi, uwaga.
Long.
Jest paka, kurwa.
Pikuj z góry, Kuba. Na zoomie, no.
Na blisko pewnie będzie.
Od razu pikuj. Łok.
Jadą.
Słyszysz? Cofaj. Teraz się wceluj znowu, znowu, znowu!
No wiem, pakę mamy, pakę mamy. Masz smoka rzucić na ten?
Ja palaka.
Znajduję go. Jeszcze górę, daj
Teraz nie pikuj.
Czekaj. Do dolnego uciekli.
Stój, stój.
Uciekałem dolnego, do dolnego.
Cofają. Idź na mida, Kuba, idź na mida, Kuba. Idź do lewej jeszcze trochę. Uwaga, że... No i znowu. I weź cofnij w stronę B teraz. Bo B będą wchodzić raczej.
Pakę mam.
Ale jeden był pod B, będzie do dolnej iść. Wróć znowu na mida. Z dolnej będzie wyjeżdżał. Albo resta. Jest dolna, nice. No tak, no debil.
O kurwa, jeszcze mnie nie zabił.
Tak.
Ale napdalasz, kurwa.
Bo trener jest.
Ej, właśnie, bo on kurwa nie gra z nami, ty.
No.
Ja pierdolę.
Długa?
Długa, na pełnej kurwa, Marianku.
Jeszcze drugiego też dał.
Ucha.
No i czekajcie chwilę, niech on smoka daje też.
Poczekajmy ze smokiem.
Nie mam smoka. Kurwa, idę dokupić.
O kurwa, to ładną płytę żeś dojebał. To czekajcie, nie pikujcie.
Kupiłem. Kupiłem.
W sajdzie jest głęboko.
Czekajcie.
No on niech podejdzie, da smoka i wtedy.
Umiesz tego City?
Ja rzucam łapę.
To daj stąd rzucę do tego dobrego.
Ale weźcie nie tupcie, tylko idźcie na łoku zaraz. Niech on
A przejdźmy łok, Tego smoka na łoku.
no.
Ta. No. Górę, Kuba.
Sprawdź kara.
Tylko...
Kurwa, mówię do chuja.
Jazda, jazda teraz, Besa.
Ja patrzę wam smoka.
Gala, Kuba.
Trzymajcie tak. A.
Weź plantuj tylko, błagam.
Scream.
Nie Scream, on
Bania w locie.
Nie, Scream jest tutaj, no wyjebał mnie. Jeden Scream.
Nice.
Kurwa.
Gala.
Możecie na oko spróbować wyjść tego mida tam, co jesteście na dole i próbować szukać dołu.
Dwóch gala jest, dwóch gala.
Gala, dwóch, Dwóch gala, dwóch gala.
Dojeżdża. Nice.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden. On B wyjeżdża.
Dobrze.
Nice.
Mid jest.
Biegnę.
Drzwi.
Brama.
Brama, wybieg, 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 wybieg. Okno ma jeszcze.
Kurwa, mam starego chuja! No kurwa, nie trafiłem nic! Jestem kurwa... Nie, nawet nie.
Wygrane powinno być.
Tak, tak.
74.
Ja nie gram w Digla nigdy więcej, przyrzekam, jak Boga kocham.
Mida dojechał. Czymś, czy to był Nate?
Smokuję CT.
Ładnie.
Jest mit, jedź, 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 ja patrzę, ja patrzę.
Jest. Jedźcie, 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 jedźcie.
Becowo, kurwa, ile wy...
Reloada ma.
Nice, Kuba, ładnie. Gala. Plantuj.
Pali mnie.
Smoka możesz galę.
Gdzie, na longa czy nie?
Nie, standard.
Nie no, niby mówiliście, że gala jest, no to nie.
Dobre, masz flesza.
Jakiś Nate mid, jakby dojazd chcieli zagrać.
Uważaj, że nie masz
Uważajcie dolny.
O kurwa.
Nice.
Minus, ale zero.
No i dalej, i tak grajcie. Co macie.
Wyjedźcie tego mida. Daję flash, wyjedźcie mida.
Dawaj, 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 dawaj.
Dałem, dałem.
Ja zamykam od B.
Smoke łapie.
Daj do prawej!
Brawo,
Dawaj, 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 dawaj!
Cicho, cicho, cicho.
Dałem.
Daj mi tu boosta. Podskocz.
Ja ole tej.
Stój, tej, kurwa, stój, kurwa.
Stoję,
No nie stoisz, kurwa.
Cicho!
No nie mogę wstać.
Uważaj, bądź gotowy, dolna może być. Łok, łok i prawo. Prawo masz.
Jedźcie.
Mid!
Dałem co.
No kurwa!
Fucking
Ale zamuliłem. No ja nie umiem tej dolnej pójść, Sebek.
Minus ten mid, zabiłem.
Kurwa, ja na takim meczu, ja muszę jechać z nimi.
Oni mogą być zaraz od longa. Plantuję ci na shorta.
Long.
Przeszuję, czekaj.
No, chowa się, chowa się, chowa się, chowa się.
Dobra, i stoimy tu, jebani.
Nejda macie w razie czego, żeby rozbić.
Mam najda.
Powinien Majszak stać z flashem i rzucić, jak chłop tiknie bombę i kurwa wtedy ten.
Oj, spalili nas.
Sprawdź.
Kupuję.
Co miałem zrobić? Jeden palak i nas nie ma, kurwa.
Dawaj, lecimy.
Już jedź, już jedź.
Eta, Kaukaz.
Gala.
To nie daje, bo Maren jest sam.
No poczekaj, czekaj.
Poczekaj już tam, że ten.
Daję teraz.
No, Kurwa,
Dawaj. Wyjazd, wyjazd.
Do prawej, do prawej!
Macie smoka mojego.
Gala.
Bombę musisz wziąć. Smoka CT, Kuba.
Gala WP.
Możecie podejść B. Tego na smoku.
Nie wiem, czy to nie z luką jakąś.
Kuba zabije galę zaraz.
Brawo.
Kuba zabił.
Leży gala.
Przecież to jest tu.
Leży.
Rampa.
Zebra jeden.
Co robim?
Od longa może.
Możecie iść B.
Chodź B.
Smoka macie jeszcze, smoka macie na midzie jeszcze.
Gdzie?
Po prawej, po prawej. Chodzi mi o to, że smok jeszcze jest.
Spada.
Pada. Ale Kuba przebieg.
Idź. Patrz rampę.
Tylko B będzie raczej chłop.
Jest.
Jest, komin, komin, komin.
Brawo.
Nice, plantuj.
Nice, jedź.
Zajebiście, Kuba, ładnie.
Cio. No raczej gala jest.
Gdzie zagrać? Gdzie stanąć?
Graj pod siebie, Kuba.
Cio.
Pod siebie, no.
Jest, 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 CT,
Tak, żeby cię nie zabić CT.
CT, CT, CT.
CT, CT.
Tylko bomba jest w piździe.
Ja się wceluję w drzwi. Przejdziesz za grubą?
No, może mi wyjebać. Jest dalej, nie wyjeb mi.
Jest.
A i co? Palił mnie.
Palił. Do lewej, Kuba, nie wychylaj.
Ja nie wiem, jak tego nie zajebałeś w tym pierwszym strzale.
A WP se weź.
Nie wiem też.
No longa mieliśmy przejmować, a nie dojeżdżasz mida.
Tak, a nie ten.
To chodźcie, drugie tempo.
Ja wam dam
No tak, już teraz będziesz
Chuj z tym
Kuba,
flesza.
cały się
zaraz ginę.
shortem, chuj z tym shortem.
fejdował.
Dajcie mi flesza.
Dolna, dolna, dolna,
Masz.
Dajcie mi flesza.
Dajcie dla Dawida flesza.
dolna, dolna.
Dałem.
No.
Daj mi AWP, ja mam
Kuba, ty im przestrzał.
To czekajcie, bo
12.
Nie,
smoke jeszcze jest.
Czekaj.
nie gra tu ma WP, daj. Aj, chuj, dobra.
Dałem.
Fleszuj.
Ja będę patrzył mi da.
Lewo, Kuba. Dobrze. Skauty na BS-ie, Majszok musicie wcelować.
Smoke, ja nie...
Majszok!
Już idę, już idę.
Ma ktoś
Rzuć Marian
Czekajcie
smoka, to dam
smoka.
chwilę.
CT. Ma ktoś smoka?
Gdzie jesteś? Pyk.
Daj.
Daj flesza górą, Majszok i
Daj, a mam.
Czekajcie, czekajcie,
spodesz się wceluj.
Uwaga!
czekajcie.
Jest, BS-owo do lewej uciekł, nice.
B.
Smoke, uważajcie, on wyjdzie za tego smoka. On wyjdzie za tego smoka.
B.
Nice. Scream może być, kładę na bez... Gala, gala, kładę na bezpiecznie.
Short.
Gala, gala, gala.
O, zero, super, 3 na 1.
Leży gala.
Cicho, CT chyba. Ktoś skoczył CT.
Dźwiganie.
To wy czy nie?
Nie.
Nie.
Jest. Brawo, Marian, piękna głowa.
Nice. Majszko jak ze siebie.
Kurwa, powiem wam, że bez kitu ta rozdziałka kurwa tak zmienia, że chuj, nie?
No, to nie pasuje.
Mida mogą jechać.
To stójcie na zakręcie i czekajcie na luk.
Złapię.
Tak, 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 tak.
Ja stoję na taksi.
Kuba, wceluj się, mi da. Tutaj.
Jadą mid, jeden podjechał.
Wceluj się, wceluj się. Jeszcze. Wychyl, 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 wychyl.
Ale
Dalej, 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 dalej.
ta gra jest rozjebana na moje. Ja nie wiem.
No i razem.
Na anarchię skrócił.
Las anarchię, go, go.
Lećcie, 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 lećcie,
Idę B.
Go, go short, go short, go, albo B, no.
lećcie.
Ja idę B, ja idę B.
Tylko razem, razem, razem.
Gdzie on jest?
Up, up, up.
Gdzie on jest? Zajebę mu zaraz.
Brawo, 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 brawo.
LOL XD, LOL XD.
A ja nie mam pikować tego mida?
Ja mogę sfejkować to.
No spiknij, a potem się zamówimy.
Piknij, ale potem się zamień.
Dobrze, dobrze.
Daj mu.
Ja mogę sfejkować to, będę smoka na bramę, żeby Gdzie?
Nice, masz, masz,
Nice, zajebiście.
Elo!
Popnij to, nie wychylaj tu w ogóle już, jebać to, jebać to.
tak czułem.
Cicho.
Gdzie mam iść pod B?
Cicho, okno.
Długo się wceluj, nie?
Chłopaki wyszli.
Cicho.
B?
Fioletowy.
Leży!
Nice. Nie, oni save'ują, oni muszą save'ić.
W lewo celownik.
Chodzę.
Chyba w lewo celownik jak coś bardziej. O tak.
Save'owane jest.
Sejwują.
Wszyscy do respa chodźmy.
Ej, dobra, idźcie po tą długą i teraz, idźcie po tą długą.
Rzucił najda z anarchii, rzucił najda z anarchii.
Chodźcie.
Ci.
Tylko Dawid, jesteś potrzebny.
Chodźcie, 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 chodźcie.
Wiem, ja dam im tego flesza.
<laughs> Co ty robisz? No i to obejdź se, kurwa.
Podejdźcie z tymi kałachami.
Kuba musi być
Masz flesza, dzinold, czy dać
Daj
też.
ci?
Ja dam.
przez bramę, przez bramę.
Ale masz, tak?
Idź z kałachem, Marian.
Masz, okej.
Mam.
Kuba
Od razu lewo.
No, dawaj.
przestrzał łapiesz od razu.
Ja prawo.
Ja łapię przestrzał, wy sprawdzajcie, od razu.
Tak, odwróć, odwróć się,
Ty lewo.
Nie ma.
Jest, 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 dobra.
Minus.
Brawo.
Pi.
Smokuję CT.
Teraz do pita, do pita, do pita wskacz.
Przejmę moja kara.
Czekaj, do pita, do pita, do pita.
Zjebie was tymi fleszami.
Dacie smoka?
Patrzę.
Górę się, tak no i podchodź sobie do prawej powoli, no. I spróbuj na podest wyjść.
Ma ktoś palić za tą?
Patrząc w górę.
Ja będę miał.
Palcie tam BS w chuj. I
No i patrz.
Gdzie ja stoję, kurwa?
zabezpieczmy.
Stoi przy tym, przy busie.
Kurwa.
Smoke jeszcze jeden potrzebny.
Chodźcie.
Cały czas za bezpieczną, za bezpieczną, jest za bezpieczną.
Śpi.
Jest w
Leży.
Kurwa mać!
BS-ie.
Plantuję.
Idź do lewej, Kuba.
Jeden gala, jeden gala.
I na zooma. Tak. Jeszcze głębiej.
Brawo.
CT minus.
Nice.
I last gala, nie wiem, czy ten co stepnął. Ta jest.
Gala. Nie pikuj.
Cofnij, cofnij.
Brawo!
No, cofałem.
O.
Dwa!
Kurwa,
Boga baba.
Ale mecz!
brawo!
No i dobrze.
Marian, Marian, Marian!
Dziewiąty level, kurwa! Dziewiąty level, kurwa!
A trener zmęczony bardziej niż przy gierce, kurwa.
Ja pierdolę.
Ale syzyf, no.
Bo on to widzi na żywo, kurwa, co my robimy.
Ta.
Widzisz, Trela, byś przyjechał na raz, 2, 4, to by inaczej to wyglądało.
Ale git, po 30 elo idzie, nie?